Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na kanale Kota w Pierniku w takim ogłoszeniu. Mianowicie, jak wiecie, yy, bardzo lubię kanał Lena Sieben Tarot, yy, ponieważ Lena yy, produkuje tam, wręcz produkuje tam świetne, yy, przykładowe rozkłady, podaje. Pokazuje nam też inną stronę tarota, czyli tarotowe portrety znanych osób chociażby. I opisuje, jak jej zdaniem ona czuje swoje karty, co one przedstawiają, jakie są różnice między taliami na przykład, między powiedzmy jedną ósemką pucharów, a drugą ósemką pucharów z dwóch różnych talii. Robi to w genialny sposób. Ma, jest pełna wizji, pełna takiego, takiej magii, naprawdę pełna magii. To jest kobieta, która ma po prostu wielką, ponadprzeciętną moc ogarniania tarota, magicznych spraw. Ale do czego? Przechodzę do sedna już. Kochani, bardzo, bardzo tutaj chciałabym zareklamować wręcz kanał Lena Sieben Tarot. Szczególnie polecam Lenę Sieben osobom, które um, uczą się tarota, chcą czegoś się dowiedzieć, chcą go zgłębić. Ale i polecam też osobom, które absolutnie nic nie wiedzą o tarocie, kompletnie się tym jakby może interesują, ale ze strony tej bardziej wróżebnej, ponieważ Lena robi przewspaniałe tarotowe portrety psychologiczne. Nauczyła się tego sama. Ma duszę odkrywcy i polecam osobom, które chciałyby zobaczyć, jak będzie wyglądało ich życie dalej, jakie mają, jakie mają predyspozycje, jakie mają te ciemniejsze strony, jak powinny pracować ze sobą, jak pro-, powinny pracować nad sobą, jak powinny też kontaktować się ze swoją duszą. Lena wie, co robi, jest w tym świetna i naprawdę, kochani, z całego serca polecam kanał Lena Sieben oraz kontakty takie typowo, wiecie, wróżebne z panią Leną.
Jak i, tak jak wspomniałam, kanał, dlatego że dla osób uczących się jest to skarbnica, ale naprawdę przepotężna skarbnica wiedzy, a zapewniam Was, że ona jeszcze nie skończyła nagrywać filmów na swoim kanale. Poza tym zwracam się tutaj do pani Leny. Wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego, kochana. Życzę Ci magicznych dni i samych wspaniałości na tym świecie. Niech moc będzie z Tobą. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa.